Dzisiaj łowimy.
Nic.
I tak, wiesz, po kawałku. Przeczesać teren. Co masz?
Dwa grosze.
<gasps> Ale zajebiście, ty. Polskie?
No a jakie? <laughs> Chińskie?
Nie zjadłeś dzisiaj?
Czego?
Siły nie masz. Jeden grosz. Z którego roku? Ja nie widzę tak blisko.
dwa tysiące szesnasty ten. dwa tysiące trzynasty.
No, dwa grosze. No to już jest zysk. Dawaj, teraz dychę wyciągnij.
Żaba.
Żaby nie wyłowisz. Czy o dwa grosze znalezione na cztery miejsca do łowienia? Nie ma. Klucz. O, i jeszcze ten.
O!
Ale to nie jest grosz chyba. To jest...
Cent?
To chyba będzie cent. To jest cent i klucz.